No hejka, zakładajcie sukienki, zakładajcie garniaki, bo dzisiaj czeka nas weselicho. Ale najpierw proszę zapłacić za ten odcinek i zostawić bilecik, czyli łapkę w górę. 99 dzieci mamy w 100 dzieci challenge. Nie patrz tak na mnie! A tu jest Malika, a tutaj jest Fortuna, jej siostra bliźniaczka. Lara urodziła dokładnie 7 dzieci. Tatusiem bliźniaczek jest Sai, lekarz, który został zdegradowany na statystę szpitalnego. I zabawne jest to, że jak wejdziecie sobie na jego drzewo genealogiczne, to okazało się, że on ma o wiele więcej dzieci i większość z tych dzieci jest z różnymi partnerkami. Czyli Lara nie była jego jedyną kochanką w pracy, to nie był jedyny romans, który ten gość miał. Jednak my o kolejnym romansie w ogóle myśleć nie będziemy, dopóki nasze najstarsze dzieci, czyli Patryśka oraz Sinter, nie wejdą w dorosłe życie, żeby opuścić nasz dom, bo my już nie mamy po prostu slotów w rodzinie i dlatego musimy bardzo dużo odłożyć na to simoleonów, żeby kupić im jakiś dom i wyprawić ich w dorosłe życie. Jest poniedziałek wieczór, godzina 20, czyli pewnie wy oglądacie mniej więcej teraz ten odcinek, jeżeli jesteście na bieżąco i wszyscy odrabiają lekcje. W ogóle mega wam współczuję i powodzenia w lekcjach, jeżeli macie coś jeszcze do odrobienia, bo ja już bym nie chciała wrócić do czasów szkolnych, ale głównie przez matematykę, okej? Bardzo radosny dzień, ponieważ urodziny ma Fortuna i Malika i zacznijmy sobie może właśnie od Fortuny, żeby ją dorosnąć. O, w ogóle przydałoby się zaprosić ich tatusia. Przyszedł od razu, ale jest naprawdę mega niezadowolony. Czoło mu się tak zmarszczyło, plus się postarzał. Oh my god, serio, jest już seniorem. No dobra, dorośnijmy sobie najpierw Fortunę. Jesteś tutaj, jesteś i zobaczmy, jak będzie ona wyglądała. Wy już mi wróżyliście w poprzednich komentarzach, że te dzieci nie będą ładne, bo on nie jest ładny. Jednak geny Sintry, Patryśki, no i Lary są naprawdę wyjątkowe i jestem w ogóle ciekawa, czy zauważyliście takie małe zmiany w wyglądzie Lary, bo ja po kryjomu sukcesywnie w każdym odcinku zmieniałam jej coś. Jakieś stroje, trochę mniej makijażu, troszeczkę krótsze włosy, no po prostu wiecie, trochę ją robiłam na taką typową mamę, już koniec tego buntu. Podejrzałam, że ma ciemnobrązowe oczy. Czas na Malikę, czyli siostrę bliźniaczkę. Zobaczmy, jak Malika będzie wyglądała. Zgaduję, że dokładnie tak samo. Pytanie, czy będzie miała takie same ubrania. Taki sam kolor włosów ma, ale jednak wygląda troszeczkę inaczej, bo ma krótkie włosy. Ale obie dziewczyny noszą okulary i postaram się te okulary im zachować. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Od razu ja po prostu nie tracę czasu, leżenie na brzuszku, bo na dole jeszcze mamy Penelope, która właśnie się uczy, bo ona powinna już dorosnąć kilka dni temu, ale ja po prostu jestem takim ślimakiem i nie ogarniam na ten moment tylu dzieci naraz i ona w ogóle nie była przez ten czas uczona. O matko, właśnie zobaczyłam, że Malika jest wilkołakiem. I jej siostra też odziedziczyła gen wilkołaczy. Fortuna też niestety jest wilkołakiem. O, tato się uczy leżenia na brzuszku, nice. Ej, nie Flirtujcie ze sobą, wy ten etap macie ze sobą. Widzowie już zdecydowali, że ty się zwiążesz po tym wszystkim z Nylonem. To już jest postanowione. Nie wiem, jak długo będę na tyle ogarniała, żeby te małe dzieci uczyć czegokolwiek, więc cieszmy się chwilą. Tutaj dzieci odrabiają sobie ładnie lekcje, robią dodatkowe zadania, oni są super zżyci. Dobra, wołamy wszystkich na śniadanie, jest 6 rano. Napiszcie w komentarzach, o której wstajecie. Ja ogólnie zazwyczaj wstaję tak 8, czasami 9 nawet, więc sobie przypomnę, jak wstawałam do szkoły na 6 rano, albo nieraz o 5:30, bo miałam super rano wcześniej autobus, to aż po prostu mam flashbacki z Wietnamu. Weź to posprzątaj. Ojejku, w ogóle dzisiaj mamy Wielkanoc. Chciałam wysłać te dzieci do szkoły. I chyba to od 8 zrobię, bo mogę to zrobić. No dobrze, ja chciałam się przyjrzeć z bliska bliźniaczkom i to jest Fortuna. Super Fortuna, możesz mieć okulary, nawet możesz mieć niebieskie. A jej siostra Malika niech ma zielone okulary i też może ją ubiorę na zielono, żeby można było je rozróżniać. I ona ma krótkie włosy i ja też jej takie króciutkie zostawię, ale o, coś takiego. 8 rano. Do widzenia wszystkim. Wysyłam was do... Nie mogę? O, mogę, uff. Wysyłam was do szkoły. Może to chłopskie myślenie, ale ja mam myślenie takie, że im mniej dzieci w domu, <laughs> tym mniej roboty i mniej problemów, więc mam nadzieję, że dzisiaj nasi nastolatkowie dostaną szóstki, będziemy mogli już ich wdrażać w dorosłe życie, zwłaszcza, że chciałabym im ogarnąć tak dorosłe życie tak na maksa i już słyszę, że ktoś strasznie się drze. Ach, to by się spać chce, a twoja mama właśnie poszła spać. Dosłownie ona poszła spać minutę temu. Wstawaj. A poza tym w ogóle, moi kochani, jest święto. Ja zapomniałam, że my mamy własny biznes. Otworzyć plac zabaw dla dzieci. I on będzie żył swoim własnym życiem. Nie będą nam ci simowie wchodzili do domu, a nic, tylko będę musiała polecieć bardzo szybko i sprzedać wszystko, bo akurat rośliny to oni mogą, wiecie, sami sobie zebrać i sprzedać, nie? Nie wiem, czy ktoś w ogóle przyjdzie w ten śnieg, ale otworzyliśmy. O, jest ktoś z jakimś dzieckiem. Boże, tak zimno, a wy z dziećmi przyszliście. Larę to aż głowa boli, ale ja myślę, że dziewczyno, że już chyba najgorsze przed tobą. Jeszcze musisz jedno dziecko urodzić i się przemęczyć. O, dostaliśmy pocztę, ja posprzedaję te rzeczy, które dostaliśmy. Jezus, zobaczcie, ile tego jest. Jedyny plus z posiadania dzieci. Pola użyła zakazanych słów. Nauczyciel był w szoku. O nie, zasłużyła na karę. Ja nie tracę czasu i już kazałam Larze ugotować tort. Okej, ej, słuchajcie, tak wiecie co, zauważyłam, że nie dostajemy żadnych simolonów za ten plac zabaw. A jacyś ludzie się bawią i są. No i teraz zorientowałam się, że nie mamy biletomatu na parceli, co ogólnie jest dosyć dziwne.
Aha, ale zarobiliśmy. Ale jakim? 1000 simoleonów nawet? Za co? Dziwne to strasznie, ale super, cieszę się bardzo. Jakąś nawet renomet zdobyliśmy. Idziemy w napiwki, wiecie, żeby to było maksymalnie samoobsługowe. No ja muszę kupić biletomat. Tutaj postawimy, słuchajcie, elegancko przy wejściu. I myślę, że będzie git. Może jeszcze jeden postawię gdzieś tutaj w głębi. I póki dzieci są w szkole, to myślę, że możemy sobie ponownie otworzyć ten plac zabaw. Ej, oni naprawdę nam nie przeszkadzają. Korzystają z tego placu zabaw, bawią się tutaj i w ogóle i nam nie przeszkadzają. Tylko ja muszę chyba wyłączyć ten plac zabaw, bo oni zamarzają. Jest strasznie zimno i przychodzą tutaj i potem, wiecie, nie chcę, żeby ktoś kipnął u nas na działce i spoko, to jest pasywny przychód, ale wymyśliliśmy z tym placem zabaw, wspaniały to jest pomysł. O, nowa odsłona, moi kochani! Ostatnio odkryłam, że Lara przepięknie wygląda w krótkich włosach, że ona ma ten rodzaj, rzadki rodzaj twarzy, gdzie komuś pasują krótkie włosy i zrobiłam jej kilka nowych fryzur z krótkimi włosami, plus odkąd nie zachodzi co chwilę w ciąży. Ej, super, że odkładasz te torty, które upiekłam z świeczkami palącymi się do lodówki. Po prostu jesteś... Nie no, po prostu Joseph Mourinho.
I am Jose Mourinho.
<laughs> Zdaje się, że moja praca tutaj jest skończona. Należy się 123 simoleony. Super robota, mordo. O, kochani, wróci... O Boże. Stworzył się wielki dzieciowy potwór. Jeden wielki potwór z naszych wszystkich dzieci. Gdyby nasze dzieci miało mieć jeden wygląd, to by wyglądały <laughs> tak. O nie! Ale creepy, dobra, rozeszły się. Ale jacy śliczni, jestem dumna z nich. Poprawa ocen. Pola ma szóstkę, możemy ją wyprowadzać, ale super. Bestia ma szóstkę, może dorosnąć na nastolatka. Patrysia ma szóstkę, Sinter ma szóstkę. Dobra, lecimy po kolei. Najpierw najstarsze bliźniaki i dorośniemy sobie bestię, bo czemu nie? O, przyszedł króliczek! Króliczek wielkanocny przyszedł. Możecie go prosić o pisanki. Doskonałe wyniki, Patrysia. Twoje oceny zrobiły na mnie wielkie wrażenie i uważam, że należy ci się przedterminowe ukończenie szkoły. No jasne, i tak właśnie miałam ich dorosnąć, więc git. Mam nadzieję, że nie jedliście jeszcze ani kolacji, ani obiadu, bo zapraszam was teraz na wielkanocny posiłek i na urodziny przy okazji. Zapraszam wszystkich. O, właśnie Sinter jako pierwszy zdmuchuje świeczki i będzie już takim kawalerem do wzięcia, moi kochani. No chodź, ty jesteś, ja wiem, że ty jesteś imo. Ja wiem, że ty jesteś imo. Wywracasz tymi oczami, jakbyś była opętana, ale musisz dorosnąć. Ej, dobra, on ma zarąbiste cechy. Jest sceptykiem.
Jest wrażliwy i ostatnia cecha, którą wylosujemy, niezręczny towarzysko. Jezu, to jest chyba najgorsze połączenie cech ever. Najlepsze jest to, że on ma mieć karierę aktorską. On całe życie chodził na aktorstwo. On dostał dyplom z wyróżnieniem. I wygląda tak, no wygląda jak totalnie... On ma oczy z rodziny Sintry taty. Słuchajcie, z Bailey Moon ma oczy. No i teraz nasza Imo Patrynia dorasta, moi kochani. Są wszyscy. Wszyscy są. Jest jej tata również. Jest cała rodzina. O Jezu, jak wszyscy się świetnie bawią, śpiewają, świętują. I ona jest z kolei wesoła i perfekcjonistka. Dobra, ona leci w muzykę, ona totalnie ma idealne cechy, żeby zostać jakimś zarąbistym muzykiem. I ja im od razu szukam pracę, żeby ich tak totalnie ogarnąć. No ona nie zje w spokoju, bo już ktoś ryczy. Jezu, jak się drą te dzieci, co wam jest? A, one chce im się spać. Dobra, ale jest luz, bo mamy, słuchajcie, dużo simów w rodzinie. Zaprosiłam właściwie całą naszą rodzinę. Jest oczywiście też Patryśka, ale chciałam wam coś pokazać, słuchajcie, bo ja już przygotowuję finałowy odcinek i robię różne rzeczy, jakieś tam ciekawostki, a to dopiero zobaczycie w przyszłości. Ale patrzcie, co mi się odwaliło w grze. Patryśka. Poginęły jej niektóre dzieci. Ona ma w drzewie genealogicznym tylko 15 dzieci, a przypominam, że ona urodziła aż 45 dzieci. Połowa zniknęła. Na szczęście te osoby, które odeszły z jakiegoś powodu, zostały nam tylko dwa wampiry. Żelek, który pracuje jako architekt wnętrz, oraz Kalui, która jest przywódczynią gangu. Czwarte oraz 40. dziecko Patryśki, czajcie? U Sintry na szczęście wszyscy zostali, są wszyscy i nawet trochę ich jeszcze żyje, ale nie wszystkich lubi Lara. Lara na przykład nienawidzi Julki. No i Sinter, ty możesz oczywiście podjąć pracę jako aktor i w tym momencie już jest na trzecim poziomie aktorstwa dzięki swojemu wykształceniu. I Patrysia oczywiście zostanie muzykiem i muszę jej jakiś tam instrument kupić. Trzeci poziom kariery scenicznej i kupiła mi elektryczną gitarę i myślę, że ta elektryczna gitara będzie totalnie do niej pasowała, bo ona właśnie jest taka mroczna. No i moi kochani, jest tutaj Luna z Leo, ale jest również Kornel, który ma prześwietną pracę. Mogłam ją od razu dorosnąć, bo w sumie mogę ją dorosnąć, ale tak mówię, a poczekam, poczekam jeszcze chwilę, wszystko po kolei i się zmieniła. Muszę ją teraz wygonić, żeby gdzieś poszła na jakieś ludzie i żeby nam nie psuła rzeczy w domu, bo taki, wiecie, nastoletni wilkołak to są same problemy. Urodziny Bestii i urodziny Poli. Całe szczęście, że mam te grupy i nie muszę, słuchajcie, się przejmować tym, że jest północ. Bestia teraz, moi kochani, dorasta. Dużo osób na to czekało, żeby zobaczyć, jak on będzie wyglądał. O Boże, on ma jakiś duży łeb. O matko, jak on wygląda! Ale jest geniuszem i molem książkowym. Uuu, to totalnie wybierzemy mu jakąś Taką karierę naukową. Dostał również cechę bonusową wysoka samoocena. Czaicie? Z takim wyglądem wysoka samoocena? Super! Jeszcze z wampirem. Ach. Ale łeb ma ogromny, ale ma ogromny łeb. Jezus, masakra. Jednakże wygląda lepiej niż się spodziewałam. Dobra, Pola, czy jesteś już normalna? Ile jeszcze ci zostało? O, czyżby, kochani, czyżby? Cieszę się bardzo. Tutaj nasza kochana Fortuna się nauczyła obracać na brzuch. Boże, w końcu. Ej, wiecie, ja myślałam, że to 2 godziny tylko będzie trwało, a ona naprawdę nie było jej, latała po całej wiosce jako wilkołak przez tyle godzin. Pola akurat nie ma taty, nie? Więc może sobie tak po prostu zdmuchnąć świeczki. I ja na ten moment nie widzę żadnego plusu w byciu wilkołakiem, ale tutaj nam dziewczyna dorosła. I ambitna. I ona miała wcześniej aspirację związaną z rodziną. Ja bym, słuchajcie, też... Dobra, wszystkich mamy ogarniętych. Mogę was zaprowadzić do pewnego tajemniczego miejsca. Miasteczko Newcrest zostało opanowane przez 100 dzieci challenge. Są tutaj wolne domki, które brałam z hashtagu purePia, ale również moje domki z różnych odcinków. Jest tutaj również salon Neonail, jest restauracja, oczywiście z hashtagu Kuchenne Rewolucje Pi. Jest park, który robiliśmy na live'ie. Jest kolejna restauracja dla dzieci. I tutaj mieszka on, Cornel. Cornel jest kawalerem z fajną posadą, bo zobaczcie, że ma aż 7. poziom kariery programisty. Ma 2300 na koncie, bo wszystko wydał na domek. Bardzo ładny, mały domek. I jak możecie zobaczyć, jest tutaj również pokój dla dziecka. I ma on partnerkę Anikę. Oni są normalnie zaręczeni i myślę, że możemy teraz, słuchajcie, po prostu zorganizować im ślub, na który oczywiście zaprosimy Larę i jej dzieci, ale również całą naszą rodzinę. A i zobaczmy, czy kolor będzie działał. Dałabym, żeby każdy ubrał się na złoto. Obiecałam wam, że zabiorę was na weselicho i zapraszam serdecznie, moi kochani. Jesteśmy w specjalnym weselnym parku. Cornela i jego partnerki i zadziałało. Są ludzie ubrani na złoto. Jestem w szoku. Ej, jest nawet Lara, ale dziwnie się ubrała. Dobra, napełnijmy fontannę, no bo tutaj, słuchajcie, musimy wszystko przygotować w chwilę. Ta rodzina jest najlepsza. Oni wszyscy zaczęli od jedzenia, więc stwierdziłam, że dobra, jeżeli jesteście głodni, to najpierw zacznijcie od jedzenia. Każdy sobie bierze coś właśnie do przekąszenia, a do ślubu przyjdziemy za chwilę. Ej, ale fajnie mi jest na nich patrzeć. Kiki i Mim. Tutaj mamy Nadzieję, Mandy i Cypriana, Lara, Julka, Ambicja, Patryśka i tutaj jest Felicjan. Nie wiem, czy go poznajecie. No super, bardzo się cieszę. Ej, oni świetnie się bawią. Siedzą, rozmawiają. Dobra, ale może przejdźmy do tego wesela. Dobra, wszyscy wchodzą do środka. Jasne, możecie z talerzami, <laughs> wilkołak.
Tej pęk kręgosłup. Boże, te wilkołaki to jest moje przekleństwo w tej serii. Nienawidzę po prostu. Dobra, wejdźcie, wejdźcie! Ej, wy chyba będziecie szli w drugą stronę. Ej, wy powinniście iść w drugą stronę! Oni po prostu wychodzą. Składamy właśnie przysięgę małżeńską. Halo! O Boże, jakiś duch tutaj przyszedł. Aha, będzie nam grał. Jakiś Bernard. Dobra, zaczyna się, składa przysięgę. Ej, ale ty płaczesz, siedzisz tyłem, stoisz tyłem. Ile ludzi? Ej, Bestia i Penelope się pojawili, jak super! Ej, dobra, trochę siara, że ty przyszedłeś tak ubrany na ślub, jakby trzeba popracować nad twoim stylem po prostu. O, Patryśka płacze. Ej, mam nadzieję, że niedługo będzie też ślub. Patrzcie, kto jest świadkiem. Lara jest świadkiem. Będzie też ślub właśnie Lary. Ona razem z Mimem i Felicjanem zostali jakby świadkami. Jezu, jakie to jest kochane i słodkie. O, dobra. Obrączki poszły w ruch. Ej, ona jest w ogóle w ciąży, więc oni już będą mieli to dziecko, tak? Jest! Ale się cieszę! Dobra, imprezują, tańczą teraz, świetnie się bawią. Widzę, że tam z tyłu jeszcze Fanta przyszła i Kornel ma ułożone życie. Jeśli chodzi o Anikę, to ona dosłownie nie ma żadnej rodziny w przeciwieństwie do Kornela. I tym samym mamy pierwszy dom w naszym 100 dzieci challenge miasteczku zaliczony. Mogę przenieść ich do innych rodzin, żeby grali sami sobą. Są wolnymi simami i będziemy sobie wpadać do nich i czasami ich odwiedzać i sprawdzać, jak sobie tam, jak dają sobie radę i kiedy im się urodzi dziecko. Ten domek to jest wolny domek, to jest wolny domek dla naszych bliźniaków, dla Sintra i Patrysi, bo chcę ich jak najszybciej wyprowadzić, żebym mogła po prostu już starać się o ostatnie setne dziecko w 100 dzieci challenge, ale najpierw przydałoby się im ułożyć życie, żeby nie popełniali błędów babci, mamy, prababci, otworzyć im profile na Kupidynie. O Jezu, jakie fajne zdjęcie, zobaczmy, jakie ma dopasowania. Luz! Wow, jaka ładna Celina, Bryzelda, Józefa, Jaromir. Miłośnik muzyki, miłośnik zwierząt. Tak! Ej, on będzie idealny. Dodajmy go do kontaktów i myślę, że możemy się z nim umówić na randkę. Jaromir. Myślę, że z nim może być gorzej i to wcale nie chodzi o to, że jest przebrany w strój kurczaka, tylko że on jest wrażliwy i sceptykiem, jest niezręczny towarzysko w dodatku. Nie, seniorzy cię nie interesują. Zobaczmy, jakie ty masz dopasowania. Ej, też ma tą luz, może byśmy z nią... Jakiś Panaja. Jenny! Ej, ona wygląda świetnie, wygląda tu turbo słodko. Jest jakaś Felicja, jest jakaś Agnieszka, jest kleptomanka, daj spokój. Wydaje mi się, że ta Jenny będzie najlepsza. Co, kochani, szykują się randki i potem zaraz wyprowadzka, nie? Tylko wy musicie zarobić na to, żeby nas było stać na ten domek. Zdobyć awanse w pracy. O, Fortuna się nauczyła siadać. Już możemy ją dorosnąć. Super, kurczę, szykują nam się turbo urodziny, bo w następnym odcinku dorosną bliźniaczki i dorośnie nasza Penelope. I nie zapominajmy, że mamy jeszcze Pole, której również trzeba znaleźć jakiegoś chłopaka, ale najpierw się skupię na tych bliźniakach. O, zobaczcie, kto nas odwiedził w ogóle na tym ślubie. Lara się mega zaprzyjaźniła z Amiką i ja myślę, że one mogą zostać totalnie jakimiś takimi psiapsi. Zwłaszcza, że ona też jest w ciąży i będą ich łączyło, będzie ich po prostu łączyło rodzicielstwo, ale też geny. Spędzanie czasu z przyjaciółmi. Kornel do nas wpadł, zrobiło się samo wydarzenie. Patrzcie, rodzina nasza wpada. Ja jeszcze wam zaspoileruję, że jakby co, to Leo też ma dziewczynę. I dowiecie się wszystkiego w następnym odcinku. Ale zamierzam całą rodzinę, która nam została, skupić w tym jednym miasteczku, żeby byli blisko siebie i żebyśmy ich widywali na co dzień w tych ostatnich odcinkach. Ja czytam wasze komentarze, ja naprawdę czytam wasze komentarze pod moimi filmami i bardzo dużo osób odradzało mi, żeby po prostu robić już ostatni odcinek taki jeden bardzo długi już teraz, że to będzie za dużo. Więc stwierdziłam, że skoro tyle lat prowadzę 100 dzieci challenge, no to spoko, mogę odpuścić i po prostu sobie dojdziemy do tego setnego dziecka i dopiero gdy ono się urodzi, na spokojnie zrobię ten ostatni odcinek z setnym dzieckiem, gdzie je wychowamy, wyprowadzi się to setne dziecko na swoje i wiecie, będzie koniec. A ja życzę wam, moi kochani, miłego poniedziałku, do zobaczenia w kolejnym 100 dzieci challenge i koniecznie, ale to koniecznie wbijcie na mój kanał. Dosłownie wczoraj dodałam pierwszy odcinek z inzoi i jest naprawdę zabawny.